Tak wyglądał protest rolników w Brukseli. Ostry protest rolników w Żaganiu. Przynieśli zboże na obrady. Otwarcie bazy przeciwrakietowej komentowane przez Rosjan. Szymon Hołownia kandyduje na prezydenta, a Mentzen nawołuje do debaty. W środę w Brukseli europejscy rolnicy protestowali przeciwko umowie o wolnym handlu między Unią a krajami Mercosur z Ameryki Południowej. W ich ślady mają zamiar pójść również francuscy rolnicy, którzy zapowiedzieli rozpoczęcie protestów na początku przyszłego tygodnia. Brazylia, sprawująca obecnie przewodnictwo w G20, naciska na podpisanie umowy do końca miesiąca. Zwolennicy porozumienia, w tym Niemcy, największa gospodarka Unii, argumentują, że umowa otworzy nowe rynki zbytu dla ich eksportu. Z kolei Francja, jako największy producent rolny w Unii, stara się przekonać pozostałe kraje członkowskie do stworzenia mniejszościowego bloku przeciwnego porozumieniu. Premier Francji Michel Barnier po spotkaniu z przewodniczącą Komisji Europejskiej Ursulą von der Leyen oświadczył: Powiedziałem prezydentowi, że Francja nie może i nie zaakceptuje tej umowy na jej obecnych warunkach. Rolnicy wyrażają obawy, że umowa z Mercosur, obejmującym Brazylię, Argentynę, Boliwię, Paragwaj i Urugwaj, stworzy nieuczciwą konkurencję dla producentów żywności z Unii. Ich zdaniem umożliwi import dużych ilości produktów, które nie spełniają tak restrykcyjnych regulacji, jak te obowiązujące w Unii Europejskiej. Około 100 rolników zebrało się w pobliżu siedziby Parlamentu Europejskiego, przynosząc ze sobą traktor z transparentem Stop Unia Mercosur i hasłami podkreślającymi, że umowa będzie szkodliwa dla środowiska i praw socjalnych. Na transparentach widniało również hasło Domagamy się teraz uczciwych cen, a na kukle zawieszonej na traktorze umieszczono napis Zabity przez europejskich polityków. Od dziesięcioleci walczymy przeciwko umowie o wolnym handlu, opartej na konkurencji, która nie zapewnia rolnikom uczciwych cen, powiedział hiszpański rolnik mieszkający obecnie w Holandii, który dołączył do protestu. Francuscy rolnicy planują przeprowadzenie ogólnokrajowych protestów w poniedziałek i wtorek, w czasie gdy przywódcy G20 będą obradować w Rio de Janeiro, poinformował Arnaud Rousseau, przewodniczący największego francuskiego związku zawodowego rolników. Zatwierdzenie tej umowy byłoby prawdziwą katastrofą dla europejskiego i francuskiego rolnictwa, ponieważ warunki produkcji w krajach Mercosur wyraźnie nie spełniają naszych standardów, stwierdził Rousseau. W środę niektórzy rolnicy rozpoczęli protesty w Chaumont na wschodzie Francji, wyrzucając obornik na ulicę. Rosnące niezadowolenie francuskich rolników jest wynikiem niekorzystnych warunków atmosferycznych utrudniających zbiory, epidemii chorób zwierząt gospodarskich oraz politycznego impasu po przedterminowych wyborach z początku lata. W obecnej formie ta umowa zagraża uczciwemu handlowi oraz przyszłości milionów francuskich producentów i łańcucha rolno-spożywczego, który na nich się opiera, powiedział Jean-François Guihard, szef Stowarzyszenia Hodowców.
Przewodniczący Arnaud Rousseau zaznaczył, że rolnicy nie planują blokowania autostrad, jak miało to miejsce podczas masowych protestów w ubiegłym roku. We wtorek, 12 listopada rolnicy z gminy wiejskiej Żagań protestowali przeciwko planowanej przez władze samorządowe podwyżce podatku rolnego. Traktory zaparkowano przed siedzibą Urzędu Gminy Żagań przy Armii Krajowej, a na sesję odbywającą się w sali konferencyjnej rolnicy wnieśli worki ze zbożem. Pierwsza propozycja przewidywała podatek w wysokości 80 zł za kwintal żyta, wyjaśnia Adam Kowalik, rolnik ze wsi Łozy. Nikt z nami nie konsultował tych planów, więc sami udaliśmy się na posiedzenie komisji. Jednak nikt nas tam nie słuchał. Podczas sesji radni stosunkiem głosów 8 do 6 przegłosowali stawkę w wysokości 70 zł, co oznacza wzrost o 16%. Nie było tu żadnego konsensusu, mimo że część radnych proponowała podwyżkę na poziomie 5%, czyli zgodnie z inflacją, komentuje Marek Dziewiatnik, rolnik z Bożnowa.
Które składają po 55, nie po 61. To jest jedno. Drugie, piękne, piękne, piękne słowa, znaczy te słowa zawsze mi utkwiły, ktoś tu ciągle powtarza. Nie zgodzę się, żeby ktoś mi wkładał w usta słowa, których nie powiedziałem. Bo ja powiedziałem, bo mogę powtórzyć to dzisiaj na tej komisji, tym posiedzeniu, że jeśli byście wysłali do opiniowania 70 zł, to może, podkreślam, może, nie byłoby nas tutaj. A izbą nie jestem ja. Są wszyscy zgromadzeni tu rolnicy. I oni decydują też, jakie decyzje podejmujemy. Więc nie możecie tak robić. Teraz tutaj nawiążę się do kosztów związanych z produkcją rolniczą. To nie są tylko paliwo, nie nawozy. To jest też eksploatacja sprzętu rolniczego, który się porusza po gminnych drogach do pól. Ile dróg zostało zrobione nam, rolnikom? I pięknie. To każdemu, ja rozumiem, społeczeństwo jest potrzebne, są inwestycje, są potrzebne pieniądze, okej. Ale ile lat, mówię, cokolwiek było zrobione? Rolnicy swój wkład wkładają na to, żeby poprawić jakość tych gminnych dróg, nie swoich prywatnych, gminnych, gdzie gmina powinna to zrobić. I się nie upominamy do gminy, dajcie nam za to pieniądze, bo my składamy swoje pieniądze, gdzie mogliśmy zostawić to w budżecie domowym, dzieciom dać na przykład, a nie wydawać na drogi, gdzie musimy wywieźć płody, musimy dojechać do tych pól i niszczyć. To są duże maszyny, oczywiście, ale one się też amortyzują. I jeszcze chciałem tak krótko, bo też nie chcę czasu zabierać, nie chciałem tutaj Nawiązywać się, ale też muszę się odezwać na temat świętej pamięci pana Tomasza. Jak pan dobrze podkreślił, tylko pan Tomasz, jak był wójtem, nie podnosił podatku, tak? I jakoś tak był tym wójtem bardzo długo. Był otwarty dla wszystkich. I powiem jeszcze jedno. Jak był pan Tomasz, ja nie mam tutaj jakiejś urazy do pana, bo też no, polityka się zmienia, okej. Tylko mnie na przykład boli to, że jest taka sytuacja, że teraz jest problem cokolwiek, nawet pisma o drogi pisałem, to zostało echem ten. Jak się poszło wcześniej, to było załatwione i było to jakoś rozstrzygnięte, był to problem rozwiązany. A teraz jest albo to gminy nie dotyczy, proszę pisać do powiatu. Nie wiem, to było za tamtej kadencji.
Oczywiście, szanowni państwo, ta dyskusja tutaj, dyskusja, o której wspominał pan przewodniczący ponad tydzień temu na komisjach, która się odbyła przy współudziale i bardzo dobrze, tak, tutaj rolników, naszych mieszkańców, była potrzebna. Zawsze dyskusja jest potrzebna, ale trzeba powiedzieć krótko. To jest trudne. Zarówno na komisjach, jak i tutaj dzisiaj na sesji. Dla nas wszystkich, bo dla was, dla nas, dla wszystkich uczestniczących w tym życiu samorządowym. To jest trudne zagadnienie. Waloryzacja podatków. Ja celowo używam sformułowania nie podnoszenie, a waloryzowanie. To jest rzecz bardzo ważna, szanowni państwo. Ja nikogo nie mam zamiaru pouczać, ale wszyscy doskonale sobie tak naprawdę zdajemy sprawę. Najgorszym, co może być, to jest przestój w waloryzowaniu podatków. Prosiłbym tylko o to, bo do tego zmierzam, żeby tutaj, jak pan radny odczytał petycję, nie wiem, kto tworzył tą petycję, to żeby nie zrzucał odpowiedzialności i tego ciężaru, tej trudności, o której mówię, tu na gminę, na nas. Bo to jest nie w porządku. To jest nie w porządku, bo zawsze musimy się kierować pewną ideą, o której powiedziała pani sekretarz, solidarności społecznej. Tworzymy wspólnotę ludzi zamieszkujących naszą gminę. I jak powiedział przewodniczący, waloryzowaliśmy podatki, co jest praktyką normalną i dobrym obyczajem dla przedsiębiorców, dla osób prywatnych, dla osób prawnych miesiąc temu na sesji. I waloryzujemy ten podatek dla rolników.
Wójt gminy niestety nie zauważył, że inni przedsiębiorcy, którzy płacą podatki, otrzymują większe wynagrodzenie za swoje usługi. Niestety w rolnictwie to wynagrodzenie systematycznie z roku na rok spada. Dotychczasowa stawka podatku w zeszłym roku wynosiła 61 zł. Skarbnik gminy Agnieszka Kosińska oszacowała, że podwyżka podatku rolnego przyniesie gminie dodatkowe przychody w wysokości około 154 tysięcy złotych rocznie.
Wszyscy powinniśmy solidarnie płacić podatki, argumentował wójt Leszek Ochrymczuk. Podczas poprzedniej sesji ustaliliśmy podwyżki m.in. dla przedsiębiorców. Nie może być tak, że jedne grupy społeczne płacą więcej, a inne pozostają bez zmian. Po głosowaniu, w którym radni opowiedzieli się za podwyżką podatku rolnego, rolnicy opuścili salę, wyrażając swoje rozgoryczenie. Nie będziemy blokować miasta, ponieważ nasz protest nie dotyczy samorządu miejskiego, wyjaśnił Marek Dziewiatnik. Podziękował także burmistrzowi za zrozumienie i umożliwienie protestu na terenie miasta Żagań. Organizatorzy protestu postanowili zakończyć zgromadzenie, po czym ciągniki rozjechały się do gospodarstw. Nad przebiegiem akcji czuwała policja. Rolnicy rozważają inne formy protestu, choć nie kryją swojego rozgoryczenia. W takiej sytuacji niewiele możemy zrobić, mówi Marek Dziewiatnik. Możemy dalej protestować, ale i tak musimy płacić. Inaczej pieniądze wyegzekwuje komornik. Ile wyniesie dla mnie ta podwyżka? Około 3000 złotych, to całkiem sporo. Po 16 latach od podjęcia decyzji o budowie i 8 latach samej realizacji, w środę w Redzikowie na Pomorzu otwarto amerykańską bazę wojskową. W uroczystości uczestniczyli m.in. prezydent Andrzej Duda, minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz, minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego Jacek Siewiera oraz admirał Stuart Munsch, dowódca marynarki wojennej USA w Europie i Afryce. Formalnym zarządcą bazy w Redzikowie jest amerykańska marynarka wojenna, której żołnierze są już na miejscu. Obiekt wyposażony w system przeciwrakietowy Aegis Ashore stanowi część amerykańskiej tarczy antyrakietowej, zaprojektowanej głównie do ochrony przed atakami balistycznymi ze strony Iranu. W skład tej tarczy wchodzą również podobna baza w rumuńskim Deveselu, radar w Turcji oraz centrum dowodzenia w Niemczech. Uroczysta oprawa ceremonii była więc w pełni uzasadniona. Ten wysunięty ku morzu system jest symbolem wzmocnienia wspólnej, aktywnej współpracy obronnej. Jego celem jest zapewnienie wolności, bezpieczeństwa i stabilności całej Europy, powiedział podczas ceremonii amerykański admirał Stuart Munsch. Swoje zadowolenie wyraził także prezydent Andrzej Duda, przemawiający po dowódcy podkreślając, że Stany Zjednoczone są gwarantem bezpieczeństwa Polski oraz całego NATO.
Ale to będzie amerykańska baza rakietowa, w której będą amerykańskie tajemnice wojskowe, w której będą jedne z największych sekretów Stanów Zjednoczonych i której Stany Zjednoczone będą strzegły. I to jest bardzo ważne, bo ta baza amerykańska będzie zbudowana na naszej ziemi, w Polsce, w jej centrum.
I od tego momentu, kiedy ta baza tutaj stanie, cały świat będzie widział jasno i wyraźnie, że to nie jest już rosyjska strefa wpływów. I z naszego punktu widzenia, z polskiego punktu widzenia, to strategicznie jest najważniejsze. W 2016 roku tutaj w Redzikowie wkopywaliśmy kamień węgielny pod budowę tej bazy. Byłem już wtedy prezydentem Rzeczypospolitej i był to czas, kiedy podjęte już były decyzje o tym, że w Polsce będą jednostki Sojuszu Północnoatlantyckiego i że państwem ramowym obecności Sojuszu Północnoatlantyckiego w Polsce będą Stany Zjednoczone i że będą także na mocy umów dwustronnych obecne wojska amerykańskie.
Kreml zareagował na otwarcie bazy w Polsce, określając to jako przesunięcie amerykańskiej infrastruktury wojskowej na teren Europy w stronę rosyjskich granic. To nic innego jak próba ograniczania naszego potencjału wojskowego, co oczywiście skłania nas do podjęcia odpowiednich działań w celu zapewnienia parytetu, powiedział rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow. Pieskow przypomniał również, że już za prezydentury George'a Busha Władimir Putin wyrażał aktywne zaniepokojenie planami budowy baz przeciwrakietowych w Europie. Dodał, że Rosja już wtedy argumentowała, iż uzasadnienia strony amerykańskiej, jakoby infrastruktura ta miała bronić przed efemerycznym zagrożeniem ze strony Iranu, są nieprawdziwe. Sławomir Mentzen, kandydat Konfederacji na prezydenta, odpowiedział na ogłoszenie przez Szymona Hołownię decyzji o starcie w wyborach prezydenckich. Zaproponował marszałkowi Sejmu debatę. Jeden z liderów Konfederacji zaproponował, aby obaj politycy skonfrontowali swoje wizje na temat najważniejszych kwestii politycznych i gospodarczych. Mentzen wyraził swoje stanowisko pisząc: ponieważ uważam się za jedynego niezależnego od PO-PiS kandydata w wyborach prezydenckich, proponuję debatę panu Szymonowi Hołowni, który również uważa się za niezależnego. Kandydat Konfederacji zaznaczył, że rozmowa powinna dotyczyć kluczowych zagadnień mających istotny wpływ na przyszłość Polski. Mentzen zwrócił uwagę na różnice w podejściu obu kandydatów do wielu kwestii, sugerując, że debata będzie doskonałą okazją do ich publicznego przedstawienia i porównania. Omówmy to, a także nasze podejście do gospodarki, Unii, Zielonego Ładu, imigracji, praworządności i innych ważnych spraw w debacie. Kandydat Konfederacji zaproponował, aby termin i miejsce debaty zostały ustalone wspólnie przez obie strony. Propozycja Mentzena pojawiła się chwilę po ogłoszeniu przez Szymona Hołownię decyzji o starcie w wyborach prezydenckich. Lider Polski 2050 podkreślił, że chce być niezależnym kandydatem, reprezentującym interesy obywateli, a nie partyjnych układów. Hołownia zaznaczył, że jako prezydent nie będzie miał nad sobą żadnego premiera ani przewodniczącego, którzy mogliby wpływać na jego decyzje. Dodał, że jego kampania opierać się będzie na biało-czerwonym sztandarze i jedności narodowej.
Już widzę, media są całe gotowe i przygotowane. Chcę powiedzieć jeszcze jedno. W styczniu przyszłego roku będę kandydatem na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej.
Zdecydowałem się kandydować i zdecydowałem się powiedzieć wam o tym tutaj. Partie polityczne, te wielkie twory, które powstały na polskiej scenie, zawsze w takich sytuacjach organizują wielkie eventy, wielkie konwencje, na które przyjeżdżają ci, którzy zawsze kandydatowi będą klaskać. Jest bezpiecznie. Ja jadąc tu nie wiedziałem, czy będą, czy nie będą klaskać, bo przyszliście na to spotkanie dobrowolnie, z własnej chęci. Nie wiem, kto przyszedł, ale ja właśnie z wami chcę porozmawiać. Tak jak rozmawiałem 11 listopada, teraz na tych uroczystościach z tymi wszystkimi, którzy krzyczeli, obrzucali obelgami, którzy byli agresywni, mówili, boisz się przejść przez barierkę. Nie, przeszedłem przez barierkę, stanąłem z nimi, podawaliśmy sobie ręce, rozmawialiśmy. Próbowaliśmy zakopać te idiotyczne podziały, które tak głęboko nas przeryły przez ostatnich 20 parę, a pewnie i więcej lat. Dlatego mam dzisiaj odwagę, dzisiaj tutaj przed wami, powiedzieć tak, zdecydowałem, że chcę kandydować, pokornie ubiegać się o to, żebyście pozwolili mi być prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej. Chcę być niezależnym kandydatem na prezydenta. Chcę być kandydatem niezależnym i niezależnym prezydentem. Powie ktoś, no dobrze, no ale jak niezależnym, skoro masz, człowieku, partię polityczną, jesteś w tej grze, jesteś na scenie. Słuchajcie, tak, stworzyłem wspaniały ruch, Polskę 2050. Z tymi wspaniałymi ludźmi, którzy tutaj dzisiaj są. Ale jestem i będę niezależny, bo ani nie mam, ani nie będę miał żadnego premiera, który zadzwoni do mnie, jak będę prezydentem i będzie mi mówił, co mam robić. Nie będę miał żadnego przewodniczącego, który zadzwoni do mnie i powie, jesteś prezydentem nominowanym i wybranym przez partię, w związku z powyższym rób to i to. To jest niezależność. Móc słuchać siebie, swoich własnych przekonań, ale też móc w związku z tym w wolny sposób wyjść i powiedzieć, chcę słuchać ludzi. Chcę być prezydentem ludzi, a nie partii politycznej. Jedyny sztandar, pod którym chcę stanąć w tej kampanii, która zacznie się już za parę tygodni, to jest ten sztandar, żaden inny. Biało-czerwona to jest jedyny sztandar, pod którym kandydat taki jak ja chce i może stanąć.
Mentzen, który również deklaruje swoją niezależność od establishmentu politycznego, uznał, że debata będzie świetną okazją do skonfrontowania swoich wizji w kontekście peopisowskiego porządku, którym, jak twierdzi, Hołownia jest częścią szerszego układu politycznego. Kandydat Konfederacji podkreślił, że z jego perspektywy jest jedynym prawdziwie niezależnym kandydatem, który nie ma powiązań ani z rządem Prawa i Sprawiedliwości, ani z opozycją. Właściciel kanału Zero Krzysztof Stanowski zaproponował, żeby debata odbyła się u nich, na co przystał Sławomir Mentzen, pytając, co na to Hołownia.
Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie na temat startu w wyborach Szymona Hołowni. Czy to dobrze, że koalicja rządząca wystawia alternatywnych kandydatów do jednego wytypowanego przez Platformę Obywatelską? Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.